Wstaję, dostaję maila, nie? Mail, jak, jak wiecie, no normalny mail, nie? Codziennie rano patrzę sobie maile. Yy, no i dzisiaj znów jest taki mail od księgowego, że muszę tam jakieś dokumenciki wysłać, nie? Tam do, tam do, do urzędu i tak dalej. Ja myślę se, nie no, git, nie? Jakieś tam a propos tam V A T-u i tak dalej, no jakieś tam sprawozdanie, no jakieś tam duperele, nie? Ja myślę git. I on tylko, pamiętaj Stasiek, tylko, no, yy, no i wstaję sobie, nie? I patrzę, te dokumenty są, tam było, tam były cztery dokumenty, mniej więcej każdy po cztery strony, nie? Ja sobie myślę, nie no, przestań, tam, tylko musisz podpisać, nie? Ja zazwyczaj czat jak podpisuję, to podpisuję sobie y, profilem zaufanym, nie? Wchodzicie sobie na stronę rządu, możecie tam dokumenty podpisać profilem zaufanym, że macie podpis taki elektroniczny, ale jest on potwierdzony i w wielu miejscach on działa, nie? No ja tak se wchodzę na stronę y, tamtego, patrzę, ładuje mi się to pół godziny, nie? Ale to takie te kółeczko się kręci, patrzę C I D G, C I D G leży, nie da się włączyć, wszystko leży, cała strona rządu leży. Ja myślę sobie, no czekaj, jeżeli jedna strona ładuje mi się około siedmiu minut, bo tak siedem minut mi się ładowała jedna strona, żeby tam wgrać, to szybka kalkulacja, mam cztery dokumenty, prawda? Proszę bardzo, proszę bardzo, razem z wami. Cztery dokumenty razy cztery strony, jest razem szesnaście stron, razy siedem minut, sto dwanaście minut. I ja sobie myślę, nie, jak ja mam sto dwanaście minut, to wszystko ładować na tę stronę, to się zesrali, no nie ma opcji, nie? Nie ma opcji, że ja to będę tyle ładował, nie? Yy, no sobie myślę, dobra, przechytrzę ich, nie muszę przecież profilem zaufanym się podpisać, mogę swoim podpisem się podpisać, nie? Ale żeby to zrobić, to trzeba wydrukować te strony. Ja drukarki nie mam. Więc Stasiu sobie myśli, a git, pode mną jest punkt ksero, nie? Wzro-, wzejdę sobie na dół, zapłacę, nie wiem, tam złotówkę i mi te szesnaście stron bez problemu wydrukują, nie? Schodzę, punkt zamknięty. A myślę, nie, dobra, no zaraz jest obok drugi, wezmę se hulajnogę lajma, podjadę se kawałek dalej, wezmę se drugi punkt ksero, bo przecież jest zaraz niedaleko, za jakieś, nie wiem, dwa kilometry. No ale to szybko, nie? Na hulajnodze. Wsiadam na hulajnogę, jadę do drugiego, do drugiego punktu ksero. No, ale hulajnogą to jakieś dwa kilometry, hulajnogą to jest siedem złotych, ktoś dobrze napisał. Dojeżdżam do punktu, do punktu ksero, no i tak sobie, wiecie, z maila sobie biorę te, te wszystkie te, wszystko mam. No ale co Stasiek zrobił w tym wszystkim? No nie upewnił się, czy wszystko ma. No i zadowolony Staś wraca do domu. Myślałem, no nie podpiszę na miejscu, tylko podpiszę już w mieszkaniu, nie? Wracam do domu, wchodzę do mieszkania, no i tak już patrzę, biorę pierwszy dokument i tak, kurwa, No to powinno być takie miejsce piękne na podpis. Co się okazało, że wszystkie dokumenty, wszystkie, co do jednego, wydrukowały się, ale bez ostatniej strony. Czyli najważniejszej strony, gdzie jest miejsce na podpis. Ja mówię, no, no nie, dobra, mówię sobie w głowie, przepraszam, przeklnę, ale mówię sobie, pierdolę, idę se kupić drukarkę. Walić to, nie, nie interesuje mnie to. Nie jadę do żadnego innego punktu ksero, idę se kupić drukarkę, na przyszłość mi się przyda, nie? No i git. Jadę do, do tego, do Arkadii. Wziąłem samochód jeszcze, podjechałem do Arkadii, myślę sobie, genialnie, Media Markcik, sobie pójdę szybko. I drukarkę zawsze warto mieć, nie? Olsza plus jeden, nie? Taka drukarka jakby zawsze się przyda, na długo starczy, ja dużo nie drukuję, to tym bardziej nie będę musiał się bawić w wymienianie tych tuszów, spoko sprawa. No i jadę do MediaMarktu, no i tak zaczynam sobie googlować fajne drukarki, jedna ma naj- najlepsze opinie, ja skanera nie potrzebuję, ja zawsze skanowałem telefonem, więc bez skanera biorę sobie drukareczkę, patrzę, pięćset złotych, myślę, git, w koszta firmy se wrzucę, elegancko. No i mówię do pana, proszę pana, tę drukarkę, z piętnaście minut jej szukałem w internecie, tę drukarkę bym poprosił. Oni, a mamy, proszę bardzo, tu na wystawie jest. A mówię, Jezus, no i zajebiście, to mi się podoba, to ja wezmę. A pan, o nie ma problemu, już sprawdzam. No i poszedł, nie? Mija pięć minut, mija dziesięć minut. Po dwudziestu minutach pytam się drugiego typa, proszę pana, bo taki pan poszedł po drukarkę, ale nie wraca od dwudziestu minut. A on tak, a już się upewniam. Wraca po trzech minutach i tak, nie, nie, pan zapomniał po co poszedł, ja zaraz po panu to pójdę, nie? No i zniknął znowu na pięć minut, ja już kurwicy dostaję, ja, ja nienawidzę centrów handlowych, ja już o tym kiedyś gadaliśmy, nienawidzę, za dużo ludzi, dużo ludzi się patrzy, chodzą kolejki, stają na środku, no mnie bierze cholera, ja najchętniej bym tam wlazł z baseballem, a już sam, nie będę gadał, bo to może jest banable, no nieważne. Yy... No i czekam sobie przy tych drukarkach, już cholery dostaję, już mnie telepie tam w środku, przychodzi pan i mówi, proszę pana, świetnie się składa, dzisiaj na tę drukarka jest zniżka. A mówię, o, zajebiście, on tak, no ale jest tylko z wystawki. A ja mówię, a, dlatego zniżka. A on mówi, no tak, to jest z wystawki, proszę pana, ale ona jest nieśmigana. A ja mówię, ja, ja kiedyś pamiętam, kupiłem kiedyś, już nie pamiętam co. Co ja kupowałem? Chyba, już nie pamiętam, opiekacz z wystawy? To mi się po tygodniu zepsuł, więc ogólnie mam, ja moje, mam swoją zasadę, nigdy w życiu nie kupuję z wystawy, nie ma opcji. Toster jakiś kupowałem, no nie wiem, coś kupowałem z wystawy i się po tygodniu zepsuł i od tamtego czasu powiedziałem sobie, że nigdy nie kupuję z wystawy, bo pierdziele to ludzie tam paluchy wkładają, srają, na to szczają, no nieważne. Zwłaszcza w pandemii, kiedy ludzie wszystko dotykają. Tam mówię, weź jeszcze koronawirusa wezmę z wystawy, bez sensu. Ja mówię, haha, nie ma problemu, pójdę sobie do R T V Euro A G D, który jest obok. Idę do R T V Euro A G D, patrzę, insane. dwieście złotych tańsza jest ta drukarka. dwieście złotych tańsza niż w MediaMarkcie. Ja mówię, Boże, jak cudownie. Za trzysta złotych drukareczka? Elegancko. Mówię do pana R T V, proszę pana, ja już nie chcę się zastanawiać, ja bym chciał tę drukarkę. On mówi, pewnie, już idę.
Wraca po dziesięciu minutach. Czat, to już, to już sobie obliczmy. Ja w Arkadii spędziłem już w tym momencie jakąś godzinę. Poza sraną drukarkę. Wraca i mówi, haha, nie mamy na stanie! <laughs> Wszystkiego najlepszego. Ja mówię, pierdol się. No, więc wróciłem do MediaMarktu. No i zaczynam szukać jakichś innych al- alternatyw yy, tych drukarek. Więc yy, odszedłem od tej małej drukarki, której, którą chciałem na początku, bo ja chciałem taką malutką, nie? No i patrzę i jest jakaś laserowa, nie? No i ogólnie gadam sobie z facetem, tam akurat bardzo miły, jakiś inny facet podszedł. No i mówi, że ta laserowa jest mega gitem, nie? Ja tak patrzę, dziewięćset złotych, nie? Ja myślę, nie no, bez przesady. Na drukarkę, którą będę korzystał prawdopodobnie raz w miesiącu, dziewięćset stów wydawać? Lekka przesada, nie? Lekka przesada. Ja rozumiem, że laserowa i tak dalej, ale no, drukarka gigachat, ale dziewięć stów, prawie tysiąc złotych na drukarkę, no aż tak mi jeszcze nie odwaliło. Ja mówię, wie pan co? To ja nie wiem, wie pan, ja się zastanowię. No i zaczynam ogarniać sobie drukarki, ale patrzę opinię tej drukarki i tak dalej, i tak dalej. Mega dobre opinie. Ja mówię, dobra, Stasiek, weźmiesz sobie i tak to na firmę, wliczysz se w koszta, ja nie mam siły, jestem zgrzany, mam dosyć, yy, dziwki, dragi, lasery, to... Yy, no i mówię, walić to, wezmę, nie? No i podchodzę do pana i mówię, dobra, już niech będzie ta za dziewięć stów, walić to, mam to gdzieś, trudno, nie? No i pan tak pakuje tą drukarkę, pakuje.
Hejka trzy.
Siema, siema Wiktor, siema. Dzięki bardzo za dwa miesiące. No i on tak, <laughs> LeBron James. No, no i, ja, i on mi pakuje tę drukarkę, poszedł na magazyn, a ja sobie jeszcze w internecie sprawdzam, nie? Tam MediaMarkt, te ceny i tak dalej. I widzę taką wydupioną reklamę MediaMarkt, że znajdziesz tańszą ofertę, dostosujemy naszą ofertę do tamtej oferty konkurencji. Ja myślę sobie, ty, no to nie powinno działać tak, że jak ja znajdę tańszą ofertę, to oni mi powinni jakby zejść z tej dziewięćset złotych? No i pan mi tak pakuje, wystawia tam, zaczyna mi wystawiać fakturę. Ja mówię, proszę pana, bo ja tu znalazłem taki, taką reklamę u pana, u państwa na stronie, że państwo dostosują cenę do ceny konkurencji. On, on tak jak najbardziej. Ja mówię, no bo ja widzę, że na Media Expert ta sama drukarka jest proszę pana za sześćset pięćdziesiąt złotych. A facet tak się patrzy na mnie, mówi, pan pokaże. Ja mówię, no proszę bardzo, pokazuję mu w telefonie. On mówi, no faktycznie, to drukarka będzie za sześćset pięćdziesiąt złotych, nie za dziewięćset. A ja mówię, łe? Zajeb... No? No i co, i git? I dwieście pięćdziesiąt złotych w kieszeni. No i pan mówi, nie ma problemu, oczywiście. Te... I faktycznie, zniżył mi do sześciuset pięćdziesięciu złotych tę drukarkę. No i ja już zadowolony sobie idę.
Yy, no, no i w końcu trochę zadowolony, ale też trochę wpieniony, bo spędziłem godzinę nad tym, yy, więc mam już trochę dosyć. No ale mam tą drukareczkę pod pachą, idę sobie do samochodu, yy, no i zaczynam jechać do domu. Oczywiście korki, jak to Warszawa, już też pierdolce dostaję w tych korkach. Dojeżdżam do domu, co się okazuje, że wszystkie miejsca są zajęte, bo ogólnie u mnie, jak nie wiecie, ja nie mam pod, podziemnego parkingu, ja mam na takim podwórku parking. No i tam czasami ktoś przyjedzie do kogoś, ktoś kogoś wpuści, no i nie ma tam przypisanych miejsc, nie? Więc myślę sobie, no dobra, nie ma problemu, zaparkowałem kawałek dalej, poza jakby tym podwórkiem, gdzie ja mam ten szlaban, no idę z tą drukarką, już cholery dostaję, bo to drukarka, wiecie, no drukarka drukarką, ale ona, no nie wiem, sześć siedem kilo waży, nie? Więc targanie tego przez jeszcze całe osiedle, to jest cholery można dostać. Więc, yy... no i doniosłem do domu, rozpakowuję. Faktycznie, drukarka, czat, naprawdę. Yy... Drukarka niczego sobie. Niczego sobie drukarka, naprawdę. No i dostarczam tą drukarkę, zaczynam sobie ten rozpakowywać. No i... No i wiecie, laserowa, ja się zapytałem, czy coś potrzebne, żeby zacząć drukować, nie? No i facet powiedział, nie, nie, tam w środku jest, proszę pana, ten wkład laserowy, to starcza na tysiąc pięćset kartek. A mówię, nie no, zajebiście, nie? No i tak se idę. No i tak ją włączam. Tak patrzę na w pudełku i tak... No, myślałem, że papier będzie w zestawie, a jak... <laughs> No bo dlaczego w drukarce nie ma papieru? To są, to jest ten sort debili, którzy sprzedają na przykład, nie wiem, masażer do ciała i nie dołączają baterii do środka, a są potrzebne paluszki A A A. No, przecież to jest jakiś kretynizm. Jak można sprzedać drukarkę bez papieru w środku, no? Więc ja, mi już taka wielka żyła na czole wyszła i zaczyna tak pulsować, że mnie, że zwariuję. Ale przypomniałem sobie, że mam kozak sąsiada. Więc idę do sąsiada. Proszę pana, znaczy tam, on tam Rafał ma na imię. Mówię, Rafał, yy, nie masz może kartek do drukarki? A on mówi, no mam. A ja mówię, a mógłbym pożyczyć? A on tak, ale mam, słuchaj, ostatnie. A mówię, nie, nie, ja tylko szesnaście potrzebuję. On mówi, czekaj, sprawdzę ile mam. Wraca. On tak, no mam dwie. <laughs> A mówię, kurwa, no nie. Jak, o! Chłop miał, rozumiesz, dwie, wszystko, kule pod nogi, rozumiesz, kłody pod nogi, piach w oczy i chuj wiadomo gdzie. No przecież dwie kartki. A on mówi, masz. A ja mówię, nie no Rafał, to zatrzymaj sobie te dwie kartki. Więc co Stasiek robi? No je, bierze hulajnogę, bo już nie chciał mi się samochodu wyprowadzać z tego miejsca. Więc biorę hulajnogę i jadę do tego punktu ksero, tego dwa kilometry. Kolejne siedem złotych w plecy, już nie będę komentował. Dojeżdżam do tego punktu ksero, biorę te kartki, wracam.
Mało.
Wziąłem te kartki, przyjechałem do domu, faktycznie wydrukowałem, potem jeszcze skanowanie każdej kartki osobno z telefonu, wysyłanie z telefonu do komputera, spajanie plików J P G w P D F, żeby to wszystko mieli w jednym, z tymi podpisami.
O, i nadal czekam jeszcze na jedną informację od księgowego, więc ja mam czat. A ty nie wydrukowałeś piętnastu kartek wcześniej w punkcie? No wydrukowałem, ale to te dwie kartki tak by mnie nie uratowały. Także... Yy... No insane. No pod górkę. No pod górkę. Pod górkę jest. Także mam dzisiaj serdecznie wszystkiego dosyć. A jeszcze Diables mi spamował, że będzie mnie porywał, także... Mm. Zobaczymy.